Już po raz 16 w ognisku pracy pozaszkolnej Ogród Jordanowski zorganizowano mały festiwal szkolnej piosenki żeglarskiej. W piątek 22 listopada w placówce raz jeszcze królowały szanty. Wszystkich przybyłych na to wydarzenie, w tym m.in. burmistrza Piotra Kozłowskiego, przewodniczącego Rady Miejskiej Rafała Suchermana, a także radnych i przedstawicieli środowiska oświatowego, przywitała Urszula Strzelczyk. Dyrektor ogródka zaprosiła gości do wspólnego śpiewania szanty Przechyły, po czym oficjalnego otwarcia festiwalu dokonał burmistrz Piotr Kozłowski. Zanim jednak rozpoczęły się prezentacje konkursowe, dla zebranych wystąpił zespół Akord G.
Piękne Bałtyckie morze, wdzięczny ci jestem bardzo. Toś ty mnie wychowało, toś ty mnie wychowało, szkołę śmigało twardo.
Chwilę potem ruszyła część konkursowa, którą poprowadziły podopieczne ogródka Tosia Marczak i Pola Jóźwik. Prezentacje podzielone były na 12 kategorii wiekowych i konkursowych, bo uczestnicy śpiewali solo, w duetach oraz w zespołach. Poszczególne występy oceniało specjalnie powołane jury w składzie Rajmund Mączyński, wicekomandor klubu żeglarskiego DAL, Dariusz Szewc, muzyk i aranżer oraz Joanna Gomułka, członek zespołu Akord G, wieloletnia uczestniczka festiwalu. W sumie komisja wysłuchała 28 prezentacji.
Nad morzem stał mej matki dom, lubili chłopcy odwiedzać ją.
Konkurs podzielony był na dwie części. Najpierw wystąpili najmłodsi uczestnicy, a potem ci starsi. Każdy z nich, schodząc ze sceny, otrzymał pamiątkowy kubek. Występy konkursowe potrwały kilka godzin, a jury miało niełatwe zadanie, by wyłonić laureatów przeglądu. Wśród zespołów z przedszkoli wygrały misolki z Ogrodu Jordanowskiego. Następnie rywalizowali uczniowie z klas 1-3. W przypadku zespołów wygrała reprezentacja PSP w Świerżach Górnych. Wśród duetów Cecylia Hołuj i Wiktor Jarosz z PSP nr 2 w Kozienicach, a solo najlepszy okazał się Kamil Czubak z PSP w Rudzie Wielkiej. Wśród zespołów z klas 4-6 również wygrała ekipa z Rudy Wielkiej. Podobnie było w przypadku duetów w tej kategorii wiekowej, gdzie triumfowali Paulina Sadkowska i Jakub Plewiński z tej szkoły. Natomiast solo najlepszy okazał się Bartłomiej Skiba ze Społecznego Ogniska Artystycznego w Kozienicach. Kolejna kategoria przeznaczona była dla uczniów klas 7 i 8. Tu laureatami zostali zespół z Rudy Wielkiej, duet Natalia Wilczek i Oliwier Dębiński z PSP nr 1 w Kozienicach oraz solistka Anna Wasińska z Kozienickiego Domu Kultury. W najstarszej grupie wśród duetów pierwsze miejsce przypadło Karolinie Jasik i Adrianowi Molendowskiemu ze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Opactwie, a najlepszą solistką okazała się Patrycja Wołos z KDK.
Lecz wiem, że przetrwam każdy sztorm, przyjmę każdy cios. Wiem, Każdy sztorm, przetrwam każdy sztorm. Wiem.
Laureaci festiwalu otrzymali dyplomy i pamiątkowe statuetki. Nie zabrakło też podziękowań dla opiekunów młodych artystów oraz dla osób, które pomogły w przeprowadzeniu tego wydarzenia. Organizatorem konkursu było Ognisko Pracy Pozaszkolnej Ogród Jordanowski przy współpracy z gminą Kozienice i Klubem Żeglarskim Dal.